Witam Cię serdecznie. To jest już kolejne nagranie i mam nadzieję, że to poprzednie było już obejrzane, bo to jest jak gdyby kontynuacja tego, co powiedziałem wcześniej. To, co było tam i wykonanie tego, co było na tym poprzednim materiale wideo, to będzie bardzo potrzebne do tego, żeby dobrze wykonać to, co teraz dzisiaj powiem. To znaczy strategię sprzedaży poprzez promocję bezpłatnych materiałów. Głównie materiały wideo tutaj bardzo fajnie się sprawdzają, natomiast można też użyć materiałów w formie właśnie pisanej i nie tylko. Ale opowiem to na przykładzie właśnie materiału wideo. To znaczy przygotowujesz sobie kilka takich tematów, kilka odpowiedzi na potrzeby, na potrzeby swojej grupy docelowej, tak? Bo już wiesz, jaką potrzebę, jakie potrzeby ma Twoja grupa docelowa, jakie ma problemy, więc przygotowujesz sobie listę odpowiedzi na te, na te problemy, tak? Na te potrzeby. Czyli na przykład w moim przypadku to by było, moi potencjalni klienci mają problemy chociażby ze sprzedażą przez internet, tak? Ze zdobywaniem klientów i sprzedażą przez internet. No to sobie tworzę taką listę takich zagadnień, takich odpowiedzi, chociażby na przykład jak pisać perswazyjne oferty, jak stworzyć stronę sprzedażową, jak pozyskać klientów, jak zbudować swoją markę i tak dalej, i tak dalej. Takich tematów, takich właśnie punktów mogę stworzyć bardzo dużo i im więcej, tym lepiej. No i następnie przechodzę do tworzenia materiału wideo. Materiału wideo, tak, czyli najpierw tworzę sobie prezentację, którą użyję w takim materiale, materiale wideo i zaczynam zawsze materiał wideo właśnie w taki sposób, że mówię: w dzisiejszym nagraniu, na dzisiejszej lekcji dowiesz się, jak pisać, jak pisać oferty perswazyjne, dzięki czemu Twoja sprzedaż wzrośnie o dwadzieścia procent. Tak? Właśnie taka forma rozpoczęcia wideo pozwoli Ci uzyskać uwagę widza na dłużej. Na, więcej widzów obejrzy ten materiał, to wideo do końca, tak? A to jest bardzo ważne. Dlaczego ważne? No to za chwilę się dowiesz. W dalszej części będzie demonstracja, tak? Czyli pokazujesz to, jak właśnie to wykonać, tak? Czyli to, o czym zacząłeś, tak? Czyli na przykład jak pisać, jak pisać ofertę perswazyjną, no to w tej części już wytłumaczysz, jak to zrobić, tak? No i na koniec przechodzisz do oferty. Przechodzisz do oferty. Jest na to taki sposób, żeby w nieinwazyjny sposób to zrobić, tak? Czyli za pomocą takiego zdania na przykład: jeżeli spodobało Ci się to, co teraz zobaczyłeś, to myślę, że następna część też Ci się przyda. Albo e, Teraz będzie część dla osób, które, która chce uzyskać lepsze wyniki, tak? Czyli w taki mniej inwazyjny sposób można przejść od razu do oferty, tak żeby nikt się nie pogniewał, że chcesz w takim materiale, gdzie, do, gdzie dajesz dostęp do materiałów do wartości bezpłatnej, że też coś oferujesz, tak? No i na końcu właśnie taka oferta. Umieszczasz takie nagranie wideo na stronie, tak? I w odpowiednim momencie ustawiasz tak, żeby przycisk do zakupu, tak, wyskakiwał, żeby pojawił się w odpowiednim momencie, w momencie, kiedy przechodzisz w materiale wideo do tej oferty. Albo cała oferta może wtedy wyskakiwać, tak? No, najlepiej właśnie wtedy tak to zrobić, tak to uczynić. Dzięki temu właśnie zyskujesz, tak, tworząc takie oferty, możesz takich materiałów bardzo dużo zrobić, a zyskujesz w ten sposób, że tworzysz przede wszystkim wartość. Dzięki temu właśnie tę relację zwiększasz, dzięki temu zdobywasz zaufanie, pokazujesz coś, co działa, coś, co ma właśnie dla Twojego klienta wartość i w ten sposób więcej klientów, tak, więcej osób będzie skłonnych dokonać zakupu. Także to jest taka jedna właśnie z ciekawszych strategii, którą, którą możesz zastosować. A już niebawem będzie więcej na ten temat, jak właśnie uruchomić całą maszynkę, całą machinę marketingu internetowego, biznesu internetowego. Także bądź uważny, już niebawem będzie więcej informacji. Także pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, cześć.